InCredibles, InCredibles, mission-driven startups.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Jarosław Sroka, jestem koordynatorem programu mentoringowego InCredibles Sebastiana Kulczyka i gospodarzem tej audycji. Naszym realizatorem jest dzisiaj Michał Foltak, a wydawcą tradycyjnie Paweł Sołtys. Tytuł naszego dzisiejszego odcinka, czyli jak zrobić sobie firmę bez pieniędzy. Dzisiaj będziemy dyskutować o tym z dwoma wyjątkowymi gośćmi, doświadczonymi, choć młodymi sercem i stażem przedsiębiorczym, młodymi przedsiębiorcami, czyli Adam Jesionkiewicz, Astrography i Przemysław Budnicki, Holo for Labs. Witam panów bardzo serdecznie. Skąd brać
Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
pieniądze na zbudowanie firmy?
To najlepiej Memory, Five, Sebastian, Zygmunt, tata, Siara. Wszystko jasne.
I wszystko jasne.
Ja osobiście uważam, że chyba najlepiej od klientów, z ich kieszeni, więc to wszystko zależy od punktu widzenia. Ale oczywiście tych na- <clears throat> narzędzi finansowania jest pewnie wiele. I uważam, że, że przede wszystkim każdy musi go, go, go dobrać, nawet nie tylko do swoich potrzeb, ale y, przede wszystkim też do y, pewnego mindsetu, czyli tego, gdzie się czuje komfortowo, ale też do pomysłu, bo różne pomysły mogą być finansowane w różny sposób, więc jeżeli pomysł nie jest super innowacyjny i nie wymaga długiego finansowania czy budowania rynku od zera, jak, jak często bywa w nowych pomysłach, to, to pieniądze powinny być brane, z, jak, że tak powiem, z, z, z najtańszych instrumentów, czyli przyjaciele i...
No dobrze, Adam, ale rozkładasz sobie taką mapę bitewną i masz jakiś pomysł i, i kogo masz do dyspozycji?
Mhm.
Gdzie możesz tych pieniędzy szukać? Do kogo się możesz zwrócić? Możesz nam tak wylistować, jak to się elegancko po polsku mówi?
Wiesz co, ale ja bym bardzo uważał na, na uogólnianie, że generalnie musisz szukać gdzieś pieniędzy na zewnątrz, dlatego że ja jednak bym zawsze rozważył, czy, czy, czy pomysł, który chcesz zrealizować, nie jest możliwy do zrobienia bez żadnego zewnętrznego finansowania.
O.
I, i będę podkreślał pewnie przez całą audycję, bo znaczy te, tę kwestię i ten kontekst w ogóle, bo uważam, że, że naprawdę wiele rzeczy można zrobić bez komplikowania tego, tego pomysłu, a jednak wprowadzanie kapitału z zewnątrz to jest to zawsze korporatyzowanie tego biznesu, jakby nie patrzeć, mimo że fundusze często obiecują i mówią, że tak, takie brzydkie słowo okropne, nie?
Korporatyzowanie. To, to źle pachnie, nie?
No na, nawet świadomie chyba użyłem go z pejoratywnym wydźwiękiem, ale oczywiście tak lekko ironizując.
To, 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 wiesz, to ja ci mogę wejść słowo, jak wejdziesz u mnie na stronę, to, to jest napisane, że nie jesteśmy startupem, tylko jesteśmy korpapem.
Kurwa, no hybryda.
<laughs> Więc i to jest ta, i to jest ta różnica.
Tak.
Więc, więc co, jakby co do zasady, to się bardzo z tobą zgadzam, co, że, że, że bardzo dobrze trzeba dobierać odpowiedni kapitał, bo każdy kapitał ma swoją cenę. Najlepszy jest rzeczywiście ten, ten od klientów, bo to, bo to są pieniądze, które, które kosztują tylko pracę nad projektem.
Mhm. Jeszcze walidują pomysł natychmiast.
Tak, i walują pomysł i, i kosztują pracę i, i, jakby, i, i potem jakby nakręcają tylko ciąg dalszy. Natomiast są takie projekty i one to są często te projekty związane z, z dużym B dwa B, z, z jakimiś takimi e, innowacyjnymi rzeczami, po prostu kosztują dużo pieniędzy w pracę informatyków i tak dalej. No i jeżeli ktoś ma wolne milion, dwa, trzy, który może właśnie z Memory five sobie wyciągnąć i, i, i to, to jest super.
A to nie każdy ma?
To nie, chyba że trzy razy już stracił, to potem za czwartym razem już potem wie, jak zostawić, nie? Ale, ale wydaje mi się, że, że, że nie, nie wszystkie projekty są i rzeczywiście wtedy warto wiedzieć, gdzie sięgać. Nie?
No dobrze, no to na pewno do tego wątku jeszcze wrócimy, bo mam pewien niedosyt. Nie spróbowaliście jednak podjąć tego wyzwania i nakreślenia takiej mapy dla naszych słuchaczy, do kogo zastukać, do kogo zapukać, gdzie, o jakie pieniądze można się upomnieć. Ale rozumiem, że podstawą jest pomysł, a o tym opowie nasz niezmordowany profesor Rafał Mrówka z S G H. Przypadki mrówki.
Firmament.
Sam pomysł nie wystarczy. Potrzebne jest przede wszystkim zbadanie tego, czy ten pomysł ma szansę realizacji. Potrzebne jest zebranie jak największej ilości informacji, która gwarantowałaby albo dawałaby przynajmniej podstawy do tego, żeby myśleć, że ten pomysł może zostać zrealizowany. Idealnie by było, gdyby zostały poczynione pewnego rodzaju próby i gdyby ten pomysł został zweryfikowany już przez rynek, przez otoczenie, chociaż w minimalnym wymiarze. Idealnie byłoby, gdyby do realizacji tego pomysłu zatrudnione byłyby już, albo przynajmniej znalezione i podpisana by była z nimi pewnego rodzaju umowa o współpracy, osoby, które ten pomysł mogą wdrożyć. Sama idea musiałaby być spektakularną ideą, żeby przyciągnąć zainteresowanie inwestorów. Myślę, że w dzisiejszych czasach znaleźć pomysł, który sam w sobie na dzień dobry staje się pomysłem natychmiast przykuwającym uwagę inwestorów, jest to mało realne. Formalne dokumenty to jest najmniejszy problem. Naj, największy problem jest właśnie taki, czy my znamy konkurencję, czy znamy oczekiwania klientów, czy jesteśmy w stanie pokazać, że rozumiemy klientów. Być może mamy już w ogóle klienta. To byłaby taka gwarancja tego, że idziemy w dobrą stronę. To znaczy mamy już pierwszego, pierwszych klientów, którzy chcą z nami współpracować. Wiemy rzeczywiście, po jakiej wodzie pływamy. Wiemy, rozumiemy, w którą stronę płyniemy. Mamy gwarancję albo dowody na to, że zmierzamy w dobrą stronę, że się nie utopimy. Natomiast dofinansowanie, które dostajemy od inwestora, jest tylko wsparciem do rozwoju pomysłu na kolejnym etapie. Tak naprawdę pewnie powinniśmy w stanie udowodnić, że bez tego finansowania też byśmy sobie poradzili, tylko być może z innym inwestorem albo na mniejszą skalę. Inwestor chce mieć pewność, że te pieniądze nie zostaną stracone. Oczywiście w tego rodzaju przedsięwzięciach, w startupach pewności nie ma nigdy, ale przynajmniej chce mieć gwarancję albo chce mieć większe prawdopodobieństwo tego, że zmierzamy w dobrym kierunku.
Firmament.
No, tyle profesor Mrówka. Czasy takie, że nigdy chyba jeszcze na świecie w historii gospodarki nie było tyle tak taniego kapitału i tak wielu tak drogich pomysłów. Bez pomysłów ani rusz, czyli co, można dostać pieniądze na gębę?
No, zdecydowanie można dostać pieniądze na gębę. Znaczy ja jak słuchałem tego, to właśnie z, z, miałem przed chwilą taką wizję, okej, koniec końców, kto sprzedaje? Sprzedaje zespół, sprzedaje C E O, sprzedaje C T O i jeżeli dobrze z oczu patrzy, mają fajne menu, fajne C V, jakieś doświadczenie, no to wtedy przychodząc po milion, dwa, trzy, pięć do kogoś, kto ma te pieniądze, to tak naprawdę są tak dobrzy, jak się umieją sprzedać, bez względu na to, jaki ten produkt będzie, jaki będzie pomysł i jak go potem będą mogli sprzedać. I to właściwie moim zdaniem ma sens. I teraz mówię dlaczego. Dlatego, że, że droga taka startupowa, jeśli o takim biznesach mówimy, ona jest właściwie jedno jest pewne. Zmiana. Na pewno trzeba będzie pivotować, na pewno wszystko będzie trwało dłużej, inaczej, drożej. I jeżeli ten zespół, który przychodzi po pieniądze, mówi, ja wiem, jak to zrobić, ja będę zmieniał, ja będę pivotował i dowiozę chociażby nie wiem co, no to jeśli on mówi prawdę, to, to warto mu dać tą kasę.
Pivotował C T O, C E O. Będzie wrócimy, jeszcze, jeszcze do tego wrócimy, ja wam tego na pewno nie odpuszczę. Adam?
Znaczy tu, tu wchodzimy w taką typową cechę startupów współczesną. Ja mam nadzieję, że ona trochę wymiera, ale widoczna na pewno w ostatnich pięciu latach i to się brzydko nazywa hustlingiem, znowu tru-, trudne słowo, czyli są zespoły, to się zaczęło w Dolinie Krzemowej, które zaczęły szukać co-foundera, który, który jest takim hustlerem, bo często w technicznych zespołach, gdzie jest wielu introwertyków, oni nie mają kogoś takiego, kto, kto jest takim Jamesem Bondem pozyskiwania kapitału. I, i to się odnosi bezpośrednio do twojego pytania, bo jeżeli hustler jest przystojny, ma ładne oczy, to faktycznie jest, jak pokazują dane, jest bardzo, jest skuteczniejszy w pozyskiwaniu kapitału niż, niż introwertyczny programista. I to jest, osobiście uważam, bardzo złe i na pewno ma znacznie głębsze dno niż się wydaje na pierwszy rzut oka, bo to też trochę wskazuje, jak jest zbudowana cała, cała ścieżka rozwoju takich startupów i po co się inwestuje. Znaczy to się trochę pas, czarną pastą podkoloryzowuje konie na wyścigach, które później mają wygrywać i, i gdzieś tam przepychać. O ile to jeszcze w, w Stanach może mieć sens z tego względu, że ta, tych poziomów finansowania jest znacznie więcej niż tutaj, bo, bo, bo mamy pre-seed, seed, później jest pięć kolejnych rund i na końcu można to sprzedać, mówiąc kolokwialnie, na giełdzie drobnym inwestorom czy, czy jakimś grupom większych. A, a u nas takie koloryzowanie trochę nie ma sensu, bo, no bo jeszcze nie ma wykształconej całej ścieżki, gdzie można później zmonetyzować to, to koloryzowanie.
Wiesz co, ja, ja muszę skomentować, bo wy się nie umawialiście na te pytania.
Jedno zdanie.
Ja dołączyłem do zespołu Holo for Labs trzy tygodnie przed crowdfundingiem. Jestem hustlerem.
Czy jesteś hustlerem? No widzisz, no.
I, I wcale nie uważam, żeby tak było.
Czyli jednak zjawisko.
<laughs> Trafiłeś rzeczywiście. Ale co do zasady trochę się z tobą zgodzę. Tak, to może być bardzo negatywne, a nie zawsze jest.
Takie konkretne pytanie, które mi się nasuwa, słuchając również tego, skąd wiadomo, ile pieniędzy będziemy potrzebować, chcąc założyć firmę?
No, trzeba spróbować to policzyć oczywiście.
No dokładnie, czyli z Excela.
To tyle to też wiem, <laughs> ale co uwzględnić w takiej kalkulacji?
Ale ładny musi być. Ja się, ja się nauczyłem, że oprócz tego, że, że trzeba wiedzieć, jak zrobić Excela, to on jeszcze musi być ładny, jak chcemy iść po pieniądze. Ale yy, tak, no na pewno trzeba umieć po, policzyć.
I jak najmniej założeń powinien posiadać, co oznacza, że powinno się jak najwięcej przetestować, żeby te pierwsze dane zebrać i wtedy zacząć go uzupełniać na prawdziwych cyfrach. I tu znowu wchodzimy do tego, do początku, czyli zanim się idzie do tych inwestorów, powinno się jednak zwalidować ten pomysł, czyli inaczej mówiąc pójść do klientów i zbadać, czy ktoś chce.
Kolejne słówko do naszego dzisiejszego słowniczka, walidacja, szanowni państwo.
Nie było tego wcześniej.
No dobra, ale takie absolutnie najczęstsze błędy w takim budowaniu takiego bila-, takiego budżetu kosztorysu. Co się wpisuje, czego tam nie powinno być?
Znaczy teraz jest chyba coraz lepiej już, ale na pewno y, czas, czas, przez który ten produkt będzie musiał y, działać nie zarabiając. Tak, jeżeli chcemy rosnąć szybko, bo co innego jest, jeśli budujemy ten, ten projekt powoli, z własnych pieniędzy, tak, czyli tam Fools, Family i tak dalej, Friends, to to jest trochę inaczej. Mamy czas, rok, dwa, nie ma sprawy. Natomiast większość projekt, projektów nie powinna moim zdaniem być w ten sposób budowana. To znaczy im szybciej jesteśmy w stanie zdobywać doświadczenie, tym lepiej, bo i tak potrwa dłużej. W związku z czym spokojnie pierwotne założenia, jeśli ktoś nie jest doświadczony, mnożyłbym co najmniej razy dwa, razy trzy, czyli zbierać dużo więcej pieniędzy i prosić o dużo więcej pieniędzy niż się chce. I również pokazywać, czy szukać większego potencjału na rynku, bo nawet jeśli rynek nas potem z, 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 jakby zwaliduje, <laughs> tak, to i tak, to i tak będziemy w stanie już jeszcze jakby dalej iść siłą rozpędu.
Adam Jesionkiewicz, Przemek Budnicki. No, nie pozostało nam nic innego, jak cierpliwie i z pokorą czekać teraz na walidację naszych słuchaczy.
InCredibles, InCredibles, mission driven startups.